Wszystkiego najlepszego w nowym nadchodzącym roku! Sylwester zaczynamy dość, że tak powiem, intensywnie, bo już o 5:30 wyjechaliśmy z Turynu do Mediolanu i tu mamy krótką przesiadkę. No i jak tam oceniacie Turyn? Tutaj największy zwolennik Turynu.
A kurwa, dzieje się, powiem szczerze, na grubo, na grubo. Nie spodziewałem się, że będzie tak super.
W Turynie?
<laughs> Kurwa, jak zimno.
A tobie co najbardziej się podoba w Turynie?
Ja ciągle czekałam, aż pójdziemy w końcu na te pierniki, skoro to Toruń. Ale no nie doczekałam się.
No tak naprawdę, no Turyn jest na 1-2 dni zwiedzania. Nie ma tam niczego super, ani wow.
1, 2 dni. 1, 2 godziny.
Idziemy tutaj zobaczyć jedyną atrakcję, jedyną fajną atrakcję w Mediolanie, czyli katedrę. Dzisiaj to będzie taki rozpierdziel w Sylwestra, coś czuję. Ale na szczęście już nas tutaj nie będzie.
No takie, no okej.
Muszę przyznać, że najładniejszy widok od 3 dni. Co nie zmienia fakt, że <laughs> kurwa, w Barcelonie jest lepiej.
A mnie ciekawi, co będziemy robili przez 4 godziny teraz.
Oh, Happy New Year.
Happy New Year.
Thank you very much.
From Poland.
Polako.
Dziękuję, Lewandowski, hi.
Dziękuję.
Lewandowski.
Piątek.
<laughs> Piątek.
<laughs>
No i jesteśmy z drugiej najładniejszej atrakcji w Mediolanie, czyli Galerii Emanuele Vittorio. Tutaj kopuła jest właśnie w kształcie krzyża i co najważniejsze i co najciekawsze, jest tu właśnie kopuła jest szklana. Można tu zobaczyć takie sklepy jak Louis Vuitton, Savini, Prada, Gucci, czyli można powiedzieć sama śmietanka takich najbogatszych sklepów. W końcu Mediolan to jest stolica mody.
Powiedzieć, gdzie pracujesz?
Co ciekawe, właśnie tu nade mną został nagrywany teledysk do piosenki Quebonafide Sfera Ebbasta Highway, właśnie tam wysoko. Jak wiadomo, dzień we Włoszech trzeba zacząć od kawy.
Nie siorbaj.
Ale to pokazuje po prostu, jak bardzo mi smakuje kawa.
Wy tego nie widzieliście, ale my widzieliśmy i wam przekażemy, że pan wszedł z takim dużym czymś, kliknął i mamy to dzięki temu.
I dodają sól jeszcze do herbaty. Nienormalnie są.
Dotarliśmy właśnie do Lucerny i kulturalnie chcieliśmy pojechać sobie środkami komunikacji naszego apartamentu, dlatego że z buta mamy 40 minut i okazało się, że...
Że bilet jest ultra tani, tylko 12 zł za jeden przez 7 przystanków, więc Kordian pracuje w Jumpie i nam stawia.
Dokładnie.
Ja stałem.
O kurde.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
ID and tickets, please.
Więc zobaczymy, co to będzie. No tutaj te tramwaje są, kurczę, podejrzewam, że lepsze jakościowo niż nasz hostel. A realia były takie: ciepła chatka w górach, fondue, Monopoly, a będzie, kurczę, zaraz pizza odgrzewana, zimny hostel.
Gdzie ty idziesz? To mamy tam w końcu iść?
Chyba tak.
Ja pierdolę.
Ej, tam mamy swoje górze.
O kurde.
Poważnie mówisz?
Mamy tam na samej górze chyba nocleg. No kawałek jest, nie oszukujmy. Kordian, co się przeprowadza, że z taką dużą siatką?
Nie, kurwa, bo idę z tym kurwa już od Włoszech. I mam dość, kurwa.
Była dość śmieszna akcja, dlatego że budynek wcale nie jest podpisany, ale po prostu dzwoniliśmy wszędzie, gdzie się dało i ktoś nam otworzył, nie wiadomo kto. Przyszła po nas jakaś pani z krajów azjatyckich i powiedziała, że mamy ogólnie dwa pokoje, a mieliśmy wykupiony jeden. I powiedziała, że musimy poczekać jeszcze 5 minut, ona posprząta i będzie po sprawie.
Ale szczerze mówiąc, 400 zł za dwa pokoje na noc sylwestrową z fajną kuchnią i piękną dziewczyną z Azji to nie jest wygórowana cena jak na Szwajcarię.
Fajna jakby Wi-Fi mi dała.
O, wszystko ci tak, Kordian, co tylko chcesz.
Oj, dała mi nie tylko Wi-Fi.
Historia lubi się powtarzać, jak w zeszłym roku dokładnie o tej samej porze, tylko że w Barcelonie na gapę w autobusie jedziemy spędzać Sylwestra. Mam nadzieję, że tym razem Kordian niczego nie odwali, nie zapomni worka, plecaka i nickolwiek.
Sam sobie idź na gapę, ja mam bilet kupiony.
Pokaż.
Ja mam go przy sobie.
<laughs> Tego skasowałeś.
To w Gdyni go już skasowałem.
Chyba mocno się dzieje, co?
Jest grubo.
Totalna zadyma. Dzieje się hit. Powiem szczerze, ja nie wiem, na co teraz przykuć uwagę z moim wzrokiem. Tyle się dzieje.
20 parę minut do Sylwestra. W chuj się dzieje.
<laughs> Nic tylko zacytować sławnego patostreamera dymy, dymy, dymy.
W szoku jestem.
Dawaj, Kordian, do 2020 mnie zabierz.
Ej, nie prywatyzacja.
Wszystkiego najlepszego w nowym nadchodzącym roku!
Dzień dobry, na dzisiejszym wywiadzie porozmawiamy z Kordianem Bartnickim. <laughs> Kordian, przywitaj się.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam Panią.
<laughs> Jeszcze nie przemyślałam kwestii dotyczącej pytań, ale <laughs> tak.
Już mamy odpowiedzi. Mam świetną odpowiedź, tylko musi być dobre pytanie. Uwaga, Massachusetts.
Wątpię, że ktoś nie zna Kordiana, ale tak dla formalności po prostu powiem, że Kordian jest mistrzem w akrobatyce i w... Jak się nazywało? Trackingu, kayakingu, motorkingu <laughs> i właśnie uczy profesjonalistów.
Mistrzem, kurwa, pół roku trenuję.
I Kordian, powiedz mi, jak to jest osiągnąć taki sukces w tak młodym wieku?
Całe życie na to pracowałem, po prostu marzyłem o tym, od kiedy tak naprawdę już chodziłem, ja uczyłem się salt tak naprawdę. Zawsze marzyłem, <laughs> żeby...
Już brzuch nakręciłeś.
Ja już w brzuchu mamy takie salta kręciłem, takie kombosy sklejałem. Naprawdę, to było moje marzenie od dawna i ja nie wyobrażam sobie życia bez tego i zawsze moim marzeniem, już takim ukrytym, było trenowanie samych mistrzów olimpijskich.
Taka ciekawostka, właśnie jak teraz wjechaliśmy na takie luźne wakacje z Kordianem, to on zamiast chodzić, po prostu on ciągle skacze, robi salta i naprawdę ciężko jest powstrzymać tego chłopaka, bo on po prostu żyje skakaniem. <laughs> Skomentujesz to?
No co mogę powiedzieć, no tak mam i bardzo mnie to cieszy, że tak jest. Ja tak naprawdę więcej już przeskakałem niż przeszedłem i jestem bardzo... <laughs> No i po prostu... <laughs> Przepraszam, może pani mi być poważna?
O Boże.
Także właśnie. Tak to mnie było zawsze i jest do teraz po prostu.
Dziękujemy za wywiad.